Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, pisaliście do mnie wczoraj i piszecie do mnie dzisiaj, żebym wypowiedział się na temat meczu naszych orłów wczorajszego z Czechami. Słuchajcie, cóż ja mogę wam powiedzieć? Obstawiałem w tym meczu, jak wiecie, różne warianty. Najbardziej takim, który bardzo chciałem, żeby się wydarzył, to było to, że oni się po prostu rzucą na tych Czechów i że trener się nie będzie z nimi cackał i że faktycznie poustawia to jakoś tak, że nawet zaryzykowałem stwierdzenie, że 1,5 gola wygramy. Ale mówiłem wam od samego początku, że absolutnie tego się nie gra za pieniądze i ja to zagrałem za równowartość czekolady, czyli naprawdę za grosze. Słuchajcie, no to co się stało, to można rozpatrzyć tak w telegraficznym skrócie w dwóch wersjach według mnie. Wersja optymistyczna jest taka. Mamy po prostu słabych piłkarzy. Przed chwilą rozmawiałem z kolegą, czy jakby go wstawił do Barcelony, to by i on by tam potrenował trochę i dookoła niego by grały gwiazdy, czy do jakiegokolwiek innego klubu, to czy faktycznie byłoby tak, że zatarłoby się jakieś takie wrażenie, że on jest po prostu dużo słabszy od nich? No i on mi powiedział, że tak i ja też tak myślę, że to tak może być, że jak nasz świetny rozgrywający, którego ja w ogóle nie ogarniam kompletnie, nie rozumiem, co ten człowiek robi w tej kadrze, gra w takim Napoli, dookoła ma rewelacyjnych gości, no to jakoś to po prostu mu wychodzi i jakoś z tymi debeściakami po prostu gra. Jak wstawiają go do mocno przeciętnych ludzi, no to okazuje się, że cały ten jego czar niestety pryska. I co ja wam mogę powiedzieć? No obraz nędzy, to jest wersja optymistyczna. No cóż, no nowy trener, były moment, 19 już trener, od mojej, jak zaczynałem to oglądać, to 19 trener. Narzekali wszyscy na pana Czesława, wytykali mu jakieś tam rzeczy z przeszłości. W ogóle to sobie pomyślałem, tak powiem wam ostatnio szczerze, całkowicie szczerze wam teraz mówię, że cały ten, nie wiem jak to nawet powiedzieć, że to całe to bagno takie, ten taki, no bagno, ja to nazywam bagno, całe to bagno tworzą media. Media robią to po to, żeby mieć klikalne tytuły, jakieś tak zwane te clickbaity, nie bajty, nie wiem jak to się tam nazywa. Oni robią wszystko, specjalnie robią takie tytuły. Jak wejdziecie, tak jak zobaczycie tutaj na jakiś tam portal, to jest cały czas są takie, wiecie, tragedia, katastrofa, już w ogóle horror, tam przeżywamy horror, w ogóle kaplica, w ogóle najlepiej się położyć i w ogóle, no tragedia jest. I to media, mi się wydaje, nakręcają to wszystko i te media powodują, że nasi chłopcy niestety są mega słabi psychicznie. To, co ja już wam kiedyś mówiłem, To nie jest moje zdanie, to jest zdanie jakiegoś psychologa sportowego. Ktoś mu kiedyś w jakimś programie, oglądałem taki program, zadał pytanie, dlaczego Małysz, dlaczego Hołowczyc, dlaczego siatkarze, dlaczego szczypiorniści, dlaczego nawet nasze sztafety, tam 4x100 czy 4x400 potrafią osiągać tak gigantyczne sukcesy sportowe, a na przykład piłkarze nie potrafią, no nie są w stanie. I ten psycholog sportowy powiedział, że odpowiedź na to pytanie jest banalnie prosta. Psychika. Tu jest psychika, no zobaczcie. Pierwsza, druga bramka, nie zdążyliśmy się dobrze rozsiąść. Nasi mistrzowie, którzy grają po kilkanaście lat w piłkę, już stracili dwie takie, no wiecie, takie frajerskie, podwórkowe bramki, no takie, no mega słabe. I koniec. No mecz się nie ułożył i koniec. Zero pomysłu dalej, zero koncepcji, zero jakiegoś takiego zaangażowania, bo żeby to jeszcze tak wyglądało, że oni się rzucili na nich. Ja przed chwilą temu Grześkowi, swojemu kumplowi mówiłem, ty wiesz, co by się stało, gdyby w tej trzeciej minucie zeszła ta jedenastka tych naszych gwiazdorów reklamowych i weszłaby reprezentacja na przykład Niemiec? No to przecież oni by nie schodzili z połowy Czech. To oni by po prostu cisnęli na maksa. Oni by robili wszystko, żeby to wyrównać. Co robili nasi? Jakieś błędy szkolne, jakieś takie w ogóle, tak jakby oni pierwszy raz w życiu w piłkę grali, albo by tam grali, nie wiem, 10. raz, no załóżmy, no. Ale oni mają setki meczy na karku wszyscy. To są starzy wyjadacze. Nie rozumiem tego. Nagle zaczynamy tęsknić za Krychowiakiem, za Glikiem, ale przecież to nie są ludzie, na których zbudujemy tą reprezentację. I zobaczcie z tymi mediami. No odpalam, nie chcę być złośliwy, ale odpalam sobie na przykład ten portal i pierwsze co widzę, znowu Grzegorz Lato, który tam grał 60 lat temu, jakieś tam sukcesy odnosił, tylko żaden z was młodych, którzy to teraz oglądają, już tego dawno nie pamięta. To były zupełnie inne czasy. No i najlepsze jest to, Boniek nie czekał, ostro o kadrze. Wy nie pamiętacie, to ja wam powiem. Kiedyś, jak właśnie pan Boniek, no oczywiście tak, on kiedyś grał w Juventusie, to były zupełnie inne czasy. I oni cały czas są jakby tacy, nie wiem, że są jakieś takie ikony w ogóle, jak co najmniej, nie wiem, Romario, Bebeto i on się w jednej linii wymieniają, Boniek, Lato i tak dalej. No dobra, oni fajnie grali w tą piłkę, ja nic im nie ujmuję. Ale pan Boniek co mecz krytykuje przeważnie naszych, tu by zrobił inaczej, tu by zrobił inaczej, tu coś, tu by zagrał inaczej, tu coś. Nie pamiętacie, to ja wam przypomnę, sprawdźcie, możecie sprawdzić, macie internet. Pan Boniek był przez chwilę selekcjonerem reprezentacji Polski. I powiem wam, bo pewnie nie wiecie, to była katastrofa przez duże K. Katastrofa. Oni wszyscy się tutaj w tych mediach mądrzą, wszyscy mówią, co oni by nie zrobili, co oni by nie ustawili, że tu Szymański powinien stać tu, a nie tu, że tu w ogóle...
Mistrzowie teorii. Naprawdę. Był pan Boniek trenerem, selekcjonerem reprezentacji. Sprawdźcie wyniki, jakie on osiągał. Z tego, co ja kojarzę, nie pamiętam tych wyników do końca, sprawdzę. To była katastrofa. I bardzo szybciutko ten gościu odszedł. Bardzo szybciutko. Także mi się wydaje, że tu troszeczkę pokory trzeba, że no jeśli ja byłem i dałem plamę, no to nie mogę teraz krytykować innych i się wymądrzać. Bo kiedyś tam 50 lat temu, czy tam 40 grałem w Juventusie. No dobra, no grał pan, no ale to było parę dziesiąt lat temu. No. Są inne teraz czasy, tak? I co ja mogę powiedzieć o tej naszej reprezentacji? No nie mają chłopaki psychiki, po prostu nie mają psychiki. Zgraja ludzi, która nie stanowi żadnego zespołu. Znowu laga do Lewandowskiego, ja tego fenomenu też nie rozumiem. Jurgen Klinsmann, Lukaku, Alan Shearer, jacyś inni wirtuozi futbolu, którzy mają dookoła Karim Benzema, okej. Mają dookoła fenomenalnych rozgrywających, fenomenalnych. No i oni wtedy, dostając piłkę, mają szansę strzelić gola. Ale jaką szansę na strzelenie gola my mamy, jak my mamy tak fatalnych rozgrywających, że to po prostu ja nie wiem. No niech wezmą sobie z tego Lecha Poznań, z Legii, z Wisły Kraków, skądkolwiek sobie rozgrywa. Nie mamy naprawdę rozgrywającego w Polsce żadnego? Musimy ciągle stawiać na tego pana z tego Napoli? No przecież ja po złości już wczoraj pisałem na Signalu, a to Jacek w ogóle Zieliński gra? Specjalnie. Mówię, Jacek chyba nie gra. Nagle patrzę, on gra. Specjalnie mówię Jacek, także nie podniecajcie się niezdrowo. Tragedia. Słuchajcie, no wersja pesymistyczna jest taka, no, że to jest po prostu blamaż, katastrofa. I znowu media, wracam do tych mediów, bo mnie strasznie denerwują te media. Zrobiły z tego Michniewicza nie wiadomo co. Zobaczcie, media, jakaś akcja, jakieś premie. A gówno to kibica obchodzą te premie. Co mnie to obchodzą jakieś premie? Był sobie premier, obiecał coś tam. Wiadomo, że premier nie ma własnych pieniędzy, tylko rozda pieniądze ludzi. No i okej, dobra, co mnie to obchodzi? Ja jestem zwykłym kibicem sportowym. Ja chcę cieszyć japę. Ja chcę oglądać takie mecze jak z Francją. W pierwszej połowie, że my żeśmy ich cisnęli, że był jakiś pomysł. Coś się działo. Nie, my znowu wychodzimy jednym napastnikiem. Ciągle ci sami zawodnicy, te bednarki i ci inni. Podniecamy się, że ten gra w tym klubie, ten gra w tym klubie. No to nam Czesi pokazali. No. Sparta Praga, Slavia, Sigma Łomuniec. I całe szczęście, że Schicka nie było, bo by pewnie się skończyło z 7-0. No właśnie, no i ta bramka, co żeśmy strzelili, no bądźmy uczciwi, no. Ten odbił, tamten odbił, przypadek goni przypadek, nagle ten strzela, gol, szok. Strzeliliśmy gola. I teraz pytanie, Co się stanie z Albanią? No już Albania jest tak słabym przeciwnikiem, że no cóż się może stać? No znów na sportowo to będzie, no nie będę nawet już prognozował, to nie ma sensu. To nie ma sensu. To jest po prostu zgraja słabych ludzi, świetnie wychodzą w reklamach. No i cóż można powiedzieć? No to nie ma drużyny, po prostu nie ma drużyny. My gramy raz na jakiś czas mecz, jakiś taki fajny, ale no tak właśnie narzekali na tego Czesława biednego. No i zobaczcie, no i mamy gwiazdę z zagranicy, nadal temu facetowi ufam. Wierzę w to, że on zrobi trzęsienie ziemi. Słowo honoru wam daję. Wierzę w to, że on zrobi trzęsienie ziemi. Że on po prostu rozwali tą drużynę w pył. Na zasadzie zostawi Szczęsnego, bo jest dobry, zostawi Lewandowskiego, no bo po prostu musi. No tego piłkarza tego pokroju nie można, że tak powiem, no nie wystawić, ale też oczywiście trzeba mu dać jakiś oczywiście kredyt zaufania na jakieś tam spotkania. Jak się okaże, że 2, 3, 4 spotkania facet nie strzela bramek, nie kreuje sytuacji, nie ma sytuacji, nie dochodzi, nie wiem, nie trafia w bramkę, coś, no to sayonara, arrivederci, jak to mówią, tak? No niech wejdzie ktoś inny, młody jakiś, no. Tego pana z Neapolu, jak zobaczę w meczu z Albanią, to od razu wyłączę telewizor, no bo to nie ma sensu. No ile czasu pan Piotr potrzebuje, żeby się przełamać? Bo on w Napoli gra jak wirtuoz. No w Napoli, bo ma dookoła 9 mega tak zwanych grajków, którzy mu świetnie dogrywają piłkę. I on im świetnie dogrywa, rozumieją się, to wszystko chodzi, funkcjonuje. Tutaj, ja nie wiem, jak to porównać, no. To załóżmy, że jest jakiś zespół podrzędny, nie obrażając teraz, załóżmy, wymyślam, wirtualny zespół Bździszewo Górne, gdzie chłopaki nie są w stanie podać jeden do drugiego celnie i nagle my tam wstawiamy no Lewandowskiego na przykład. No i co się dzieje? No i jest masakra, no przecież on nie będzie sam grał za 11. No. Jest masakra, bo nikt mu nie jest w stanie podać. Powiem wam, katastrofa jest jedną rzeczą, że najbardziej mnie boli jedna rzecz, że oni jak zwykle pokazali, nie, że nic nie pokazali, <laughs> no właśnie, zero kompletnie zaangażowania. Nic, kompletnie żadnej woli walki, nic. Ludzie ze Sparty, ze Slavii, z Sigmy rozjechali ich po prostu jak walec. I my się podniecamy Szymańskim. A ja po złości pisałem tam, a Szymański to ze 40 kilo w ogóle waży? Chłopy po 1,90 m, wielkie to takie wszystko. I my opieramy wszystko na Szymańskim. Bidula, chudzina.
Oczywiście najlepszy pewnie był z tych wszystkich, bo przynajmniej szarpał, coś próbował zrobić. No powiem wam, że no cóż tu mogę powiedzieć, no. Obraz nędzy i rozpaczy z przewagą rozpaczy, no bo liczymy na cud w poniedziałek, tak? No ale jaki cud? Co się stanie? Że oni nagle zaczną grać w piłkę? Że nagle stanie się zespół? Oczywiście ja w to gdzieś tam w to wierzę, ale to jest taka wiara, która no nie wiem. I znowu, nawet już nie oglądałem tych konferencji pomeczowych, bo to już pewnie znowu to samo gadają. Były momenty, mieliśmy sytuacje, gdyby ta nie tamto i tamto i sramto, to byśmy tam, a gdyby nie kontuzja tego, to pewnie byśmy zagrali inaczej, a gdyby ten wtedy podał piłkę do tego, to by w ogóle, o Jezu, a gdyby to, a gdyby tamto, a gdyby sramto, a przegraliśmy 3-1, mogliśmy przegrać 7-1, nikt by się nie zdziwił. I żeby było śmieszniej, Czesi zagrali bez swojej gwiazdy Schicka i Czesi są, tak jak mówił tam jakiś gościu z Czech, w przebudowie. To jest drużyna, która też ostatnio miała problemy. No i rozjechali nas jak walec. Jak walec. No i widzicie, no i o czym tu można mówić? No tu po prostu nie ma już o czym gadać. Tragedia. I znowu te media odpalam i znowu oni się wyżywają jeszcze dodatkowo, zamiast właśnie jakoś tak, nie wiem, zrobić tak, żeby kurczę, żeby ich podnieść na duchu jakoś. To nie, to ich trzeba teraz dojeżdżać na maksa, te wiadomości sportowe. Już tutaj wstydliwa statystyka, coś tam. No, syn Michniewicza skomentował debiut Santosa. No się pewnie pan Czesław teraz to boki zrywa, no z tego co zobaczył. I zaraz się okaże, że te wyniki, które on robił, to były super wyniki, bo takie były. No właśnie. Masakra, powiem wam. Najbardziej to boli to, że nie ma, mniej przynajmniej, że nie było żadnego zaangażowania, że nie było jakiegoś takiego, wiecie, jakiejś złości sportowej, że kurczę, chcę wygrać, chcę przynajmniej, chcę coś zrobić, no. Nie, wszystko na lajcie. Zobaczcie, Bayern gra jak gra, w Lidze Mistrzów wymiata, a oni zwalniają trenera, bo chcą grać, no. Nie, to jest... A u nas, no wesołe kumbaja trwa, no. Teraz Albania. Ja wam powiem tak, nawet nie ma sensu rozpatrywać, jaki może być wynik. No złośliwi już grają na plus 1,5 na Albanię. Ja już tego nawet nie postawię za lizaka. Nie ma sensu. No nie ma sensu, no. I tak jak jeszcze pozdrowienia dla Damiana od nas Signala, który wczoraj przez całą drugą połowę pisał ze mną. I właśnie takich ludzi ja kompletnie nie rozumiem. I facet cały czas nalegał, non stop, po prostu jak taki jakiś taki... No ja mu w pewnym momencie napisałem, że się po prostu zachowuje jak idiota kompletny, no. Panie Robercie, trzeba się przyznać do winy, panie Robercie, że postawiłem, że gdzieś tam nagrałem ten filmik, że stawiam na minus 1,5 dla Polski, to on prawdopodobnie Nie będę go już teraz wyzywał. Postawił za dużo więcej, czego ja też nie rozumiem w ogóle. Ja mówię, że gram za czekoladę, że tego się w ogóle nie stawia za pieniądze. Prawdopodobnie chłop wziął, postawił za, nie wiem, 100, 200, 500 zł, przegrał. I panie Robercie, trzeba się przyznać publicznie teraz do tego. No to Damian, przyznaje się, postawiłem na Polskę minus 1,5. Czy żałuję? No nie, nie żałuję, bo wierzyłem, że wygrają. A że nie wygrali, no przecież ja tam nie grałem. To co mam teraz? Publicznie się biczować? Chłopie, pomyśl trochę, bo to właśnie przez takie coś u nas się robi takie właśnie bagienko. Ja nie rozumiem tego w ogóle, jak to, ale to już nawet szkoda komentować. No i cóż, czekamy na kolejny mecz. Już nasi tam analizują, ile tam musimy wygrać, ile nie musimy, żeby awansować, żeby... Ale ja tak się pytam, a po co awansować? Gdzie my mamy awansować? Z czym my mamy? Co my chcemy zrobić? Także to powiem wam, no tragedia, no. Co tu można powiedzieć o tym meczu? No tragedia. Zero koncepcji, zero zaangażowania, zero jakiejś takiej złości, zero po prostu pomysłu, koncepcji, no nic. Współczuję temu nowemu naszemu selekcjonerowi, bo on prawdopodobnie nie wiedział chyba, w jakie piekiełko się władował, ale za chwileczkę mu oczywiście nasze media elegancko przygotują. Tak jak Leo, raz nosili na rękach, jak żeśmy awansowali, a później prawie go wyganiali z kraju. I pamiętacie, jak się skończyło, jak on nas pięknie ocenił właśnie pan Leo Beenhakker. Tak nas właśnie pięknie ocenił. Tacy są właśnie, takie są te polskie media. Musi być klikalność, muszą klikać te miniaturki, czytać te jakieś badziewne artykuły. Trzeba tak, bo to musi być klikalność, klikalność. No już tam dowalcie im teraz na maksa w ogóle. Tragedia, powiem wam, tragedia. Nieważne, wierzę nadal w naszych, reasumując już te moje wypociny, wierzę, że tą Albanię zmieciemy ze 4-0 i że nie wiem, zagramy może wreszcie dwoma napastnikami, że damy szansę jakimś innym chłopakom, że skoro ten pan z Napoli sobie nie radzi już chyba z 69 mecz, to wreszcie ktoś będzie miał jajca i powie mu: chłopie, no nie, no po prostu jesteś świetny w Napoli, może być świetny w Manchesterze United, ale w reprezentacji po prostu no sobie nie radzisz, nie pasujesz, no nie, to nie jest to, no. Może jakieś korepetycje u jakiegoś Toniego Kroosa, no nie wiem, no. Jak to się powinno odbywać wszystko, no bo to, wiecie, dwa podania celne w trakcie meczu, no to rozgrywający światowego formatu, tak nie, to jest szkoda gadać, szkoda gardła na to. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, oczywiście trzymamy kciuki w poniedziałek za naszymi, gramy u nas na Narodowym. No powiem wam szczerze, nie wyobrażam sobie, żebyśmy my tego meczu nie wygrali. No nie wyobrażam sobie, jeśli my tego meczu nie wygramy, no to jest naprawdę lipa. To chyba faktycznie trzeba w końcu Uderzyć ręką w stół, tak jak mówię, zostawić tego Szczęsnego, bo chyba alternatywy lepszej nie mamy, zostawić tego Lewandowskiego, a całej tej reszcie wesołej gromadce po prostu podziękować i wziąć sobie nowych chłopaków, jakichś młodziniaszków i mieć świadomość, że przez pierwsze 10 meczy będzie kicha, ale może od 11 będzie już fajnie. I tego nam wszystkim życzę, żebyśmy mieli super, super fajne mecze, żeby nam się super oglądały, żebyśmy mieli tą radochę i żebyśmy byli dumni z naszej reprezentacji. Trzymajcie się, miłego weekendu, hej!